Hola, ¿qué tal? Z tej strony Kasia Krzemińska i bardzo się cieszę, że znowu się słyszymy w podcaście Hiszpański jest prosty. Jeśli uczysz się ze mną od początku, to znasz już liczebniki do trzydziestu, a to znaczy, że bez problemu poradzisz sobie z dzisiejszym tematem, czyli z godzinami. Tak naprawdę wystarczy poznać tylko kilka nowych słówek, żeby swobodnie zapytać, która jest godzina albo o której godzinie masz zamiar coś zrobić. Przy okazji opowiem Ci kilka zabawnych rzeczy o hiszpańskiej punktualności, albo raczej o jej braku, bo w Hiszpanii reloj, czyli zegarek, służy raczej tylko do ozdoby. Vamos! Jak zwykle w opisie odcinka znajdziesz link do karty pracy, którą możesz wydrukować albo mieć pod ręką w telefonie. Część pierwsza. Która godzina? No dobrze, jak zapytać po hiszpańsku, która jest godzina? Są dwa sposoby. ¿Qué hora es? To najpopularniejsze pytanie, które znajdziesz w każdym podręczniku. Dosłownie, która jest godzina? ¿Qué hora es? Hora znaczy godzina. Ale jest też bardziej potoczna wersja. ¿Tienes hora? Dosłownie, masz godzinę? I teraz, co musisz znać, żeby odpowiedzieć na takie pytanie? Jeśli jest pierwsza, powiem es la una. Przy każdej innej godzinie zamiast es la użyję son las. Jest druga, son las dos. Jest trzecia, son las tres. Jak powiesz, jest czwarta? Son las cuatro. I tak dalej. Możesz też dodać na końcu zdania en punto, czyli jest równa, punkt. Son las cinco en punto. Jest punkt piąta. Teraz zajmiemy się porami dnia, które możesz dodać, podając godzinę. Rano de la mañana. Po południu de la tarde. Wieczorem de la noche. Czyli jeśli powiem son las seis de la mañana, to będzie szósta rano. Z kolei son las seis de la tarde jest osiemnasta. Ale same liczby to za mało. Przecież czasem chcemy powiedzieć, że jest pięć po, w pół do albo za dwadzieścia. Jak to zrobić? Po hiszpańsku zawsze najpierw mówimy godzinę, później minuty. Jeśli chcesz powiedzieć, że jest dziesięć po, powiesz i diez, czyli i dziesięć. Jest trzecia dziesięć, son las tres y diez.
Po polsku i po hiszpańsku spójnik i wymawia się tak samo, ale piszemy go inaczej. Po hiszpańsku zapiszę go przez Y. Najlepiej zerknij do karty pracy, żeby to zobaczyć. Tego samego spójnika i użyjesz, żeby powiedzieć, że jest kwadrans po, czyli i cuarto. Tu warto też dodać, że samo słowo cuarto znaczy ćwierć, jedna czwarta. Jest kwadrans po dziewiątej. Son las nueve y cuarto. Słyszysz? Najpierw godzina, nueve, później minuty i cuarto. Przechodzimy do wpół do i media, czyli dosłownie i pół. Po hiszpańsku nie mówi się w pół do ósmej, tylko siódma i pół. Son las siete y media. Ostatnia rzecz, którą warto znać, to za, menos. Na przykład za dwadzieścia, menos veinte. Pamiętasz, że zawsze najpierw mówię pełną godzinę, a później minuty. Jest dziewiąta za dwadzieścia, son las nueve menos veinte. Czyli zamiast ósma czterdzieści mówię dziewiąta za dwadzieścia. Przygotowałam dla Ciebie kilka przykładów w karcie pracy, żeby to od razu opanować. Zanim przejdziemy do drugiej części odcinka, małe przypomnienie. Pamiętaj, że możesz wracać do tej lekcji wielokrotnie. Słuchanie kilka razy pomaga w zapamiętywaniu. Możesz też mówić ze mną na głos, to bardzo skuteczna metoda. Część druga. O której coś się dzieje? W tej części pokażę Ci, jak zapytać, o której coś się dzieje. A qué hora? Ta literka A, którą słyszysz na początku pytania, musi się też pojawić w odpowiedzi. W języku polskim przetłumaczymy ją jako o. O której godzinie zaczyna się lekcja jogi? A qué hora empieza la clase de yoga? O pierwszej. A la una. Znowu jedynka jest wyjątkiem i powiem przed nią a la. Przy pozostałych godzinach pojawi się a las. Zobaczmy więcej przykładów. Najpierw po polsku, później po hiszpańsku. O której godzinie startuje lot do Warszawy? A qué hora sale el vuelo a Varsovia? Za dwadzieścia pięć ósma. A las ocho menos veinticinco. O której godzinie otwierają sklep? A qué hora abre la tienda?
Kwadrans po dziewiątej. A las nueve y cuarto. O której kończy się śniadanie? A qué hora termina el desayuno? O wpół do jedenastej. A las diez y media. Część trzecia. Ciekawostki kulturowe. Na początku odcinka obiecałam Ci kilka ciekawostek z życia codziennego w Hiszpanii. Zacznijmy od pytania. Czy Hiszpanie są punktualni? Hmm, cóż, niektórzy na pewno, ale w większości przypadków dziesięć minut spóźnienia to jest norma, a nastawiałabym się raczej na minimum pół godziny. Jeśli ktoś na umówione spotkanie przychodzi punktualnie, to z pewnością jest to obcokrajowiec. No i nieśmiertelne mañana, czyli jutro. Umawiasz się z fachowcem na następny dzień? Słyszysz, że będzie mañana, jutro? Nie nastawiaj się, bo równie dobrze może przyjść za trzy dni. Druga sprawa. W środku dnia, między czternastą a siedemnastą, wiele sklepów, biur, banków i punktów usługowych jest zamkniętych z powodu siesty. Po prostu jest za duży upał. Jeśli planujesz wtedy coś załatwić, to może się skończyć na planach, bo zastaniesz zamknięte drzwi. To samo dotyczy obiadu. Przed wyjściem koniecznie sprawdź, czy restauracja, do której się wybierasz, działa w czasie siesty. A jeśli już jesteśmy przy moim ulubionym temacie jedzenia. Godziny posiłków w Hiszpanii są przesunięte w porównaniu do Polski. Kolacja przed dwudziestą pierwszą? Nie ma mowy. W Hiszpanii często wychodzi się do restauracji wieczorem dopiero po dwudziestej pierwszej, dwudziestej pierwszej trzydzieści albo później. Mam nadzieję, że z dzisiejszego odcinka zapamiętasz nie tylko godziny, ale też to, że życie w Hiszpanii toczy się własnym rytmem. Jeśli tam pojedziesz, na pewno to zauważysz. I kto wie, może nawet ci się spodoba. W opisie znajdziesz kartę pracy z przykładami godzin i konstrukcji, które pojawiły się w tym odcinku. A jeśli chcesz lepiej zapamiętać nowe zwroty, wróć do tej lekcji za kilka dni. Posłuchaj jej w drodze do pracy, na spacerze albo przy porannej kawie. Zachęcam Cię też do subskrybowania tego podcastu, jeśli tego jeszcze nie robisz, i zostawienia pozytywnej opinii w aplikacji, w której akurat go słuchasz. W kolejnym odcinku wraca słownictwo wakacyjne. Tym razem nauczę Cię zwrotów przydatnych w hotelu. Hasta luego!